Na czym polega siew punktowy rzepaku z nawożeniem rzędowym płynnym i co jest konieczne do adaptacji siewnika?
Na czym polega punktowy siew rzepaku? Od pewnego czasu, kiedy stwierdzono, że można punktowo siewnikami od buraka siać rzepak. Wiąże się to tylko z wymianą tarcz. Postanowiono taką technologię wdrożyć i spróbować i okazało się, że równomierne rozmieszczenie roślin w łanie powoduje lepszy rozwój tych roślin, jeśli chodzi głównie o rozgałęzienie, rozkrzewienie się i powoduje lepszą zdrowotność, czyli łan jest lepiej przewietrzony. Nasza firma postanowiła również spróbować nawozić rzędowo rzepak w takiej technologii. I co jest do tego potrzebne? Jak wcześniej wspomniałem, wykorzystuje się do tego przeważnie siewniki punktowe do siewu buraka. Po zmianie tarcz, jeśli chcemy nawieść rzędowo rzepak, musimy taki siewnik mieć przystosowany do takiego nawożenia. Praktycznie każdy siewnik można do tego wykorzystać. Potrzebne jest do tego nabudowanie na siewniku zbiornika, na siewniku lub z przodu ciągnika, owężowanie, pompa, zawór redukcyjny z manometrem, filtr. Takie przystosowanie siewnika do tej technologii kosztuje w granicach trzy i pół tysiąca złotych. Prosty system, jeśli chcemy system rozbudować, precyzyjne urządzenia do kontroli dawki nawożenia, oczywiście jest on droższy, kosztuje w granicach ośmiu do dziewięciu tysięcy. Do nawożenia, jak wcześniej wspomniałem, użyty jest płynny nawóz wieloskładnikowy. Wcześniej była już omawiana technologia rzędowego nawożenia płynnym nawozem kukurydzy i buraka. Tam trochę jest inny skład tego nawozu. Tutaj głównie chodzi nam o to, żeby rzepak dobrze wystartował od początku, żeby dobrze wytworzył system korzeniowy, bo jak wiemy, dobry system korzeniowy pozwala nam zaczerpnąć składniki i przetrwać okresy niekorzystne, na przykład suszy, jak i forma płynnego nawożenia pozwala, że te składniki są Lepiej przyswojone, szybciej i po prostu powodują też y, dobre odżywienie y, potasem, powoduje też y, zagęszczenie soków, co lepiej przygotowuje ten rzepak do przezimowania. Mogę tu dodać jeszcze, że w składzie nawozu dawka jest czterysta czterdzieści litrów na hektar. W składzie jest azot w granicach dziesięć kilo, wiadomo, jest to jesień. Mamy w granicach pięćdziesiąt kilo fosforu, pięćdziesiąt cztery kilo potasu, jest cztery i pół kilo siarki, zero przecinek siedem boru, magnez, cynk i mangan.